Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry D. Boże, czemu mówię D za każdym razem tak odruchem już? Watch Dogs Legion Bloodline DLC. Kontynuujemy sobie z przygodę. Ostatnio jesteśmy po tej rozmowie z Connie przy cmentarzyku. Ona stała gdzieś obok, tutaj po drugiej stronie, chyba gdzieś tu. Nieważne, tutaj w okolicy, co nie? I ma nasz cel głównej misji, w ogóle co tu się oznaczyło? To są inne akurat te misje, które ja będę chciał dziś robić właśnie. Mamy główną misję z dodatku Bloodline, czyli poczta pantoflowa. Za to będę miał tryb wsparcia w naszym pająko dronie. Problem w ogóle jest z tym pająkodronem, że on nie ma chyba opcji powalania, bynajmniej ja nie widziałem, a mi brakuje tego jak 150, żebym mógł podejść i powalić po prostu gościa tym. Jeszcze będę to sprawdzał na pewno. Chociaż może ktoś odblokuje typ wsparcia, to może wtedy. Zobaczymy. Dzisiaj mam w planie zrobić misję zakłócenie i misję zacięcie broni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc co, zobacz misję. Rozmawiaj z Connie. Musimy się udać do Connie, więc przydałby nam się jakiś pojazd. Coś tu jedzie. Coś mam na myśli, nie autobus. O dobra, jedzie taksówka. Dzięki. Dobra, muzykę mogę wyłączyć, bo niestety później z tym są prawa autorskie. Pamiętam to z podstawki, jak grałem, to tak zawsze to się kończyło. Prawie na siebie wrzuciłem taksówkę. Bo z tego co wiem, to taksówki były sterowane przez tego. Jak on tam miał. Przez sztuczną inteligencję, bla bla bla, no. Gdzie my tak dokładnie jedziemy? Bo ja jadę tak na czuja, ale nie wiem dokładnie gdzie. Nawet dobrze jadę. Dobra, pojadę prosto. Nie ma sensu chyba skręcać. Chociaż widzę, że ma dobra, to skręc. A, no. Git. Nawet spoko mi wychodzi chyba taka jazda. Jak to oceniacie? Bo jeszcze tragicznie nie jest, tak mi się zdaje. Ech, ogólnie trzeba jak najszybciej zdobyć te perki sterowania wszystkim, bo mamy jakby... Tu akurat nie zwolnię. Bo w nich to ja nie chcę walnąć. To jest ostatnia rzecz, jaką bym chciał. Ogólnie rzecz biorąc, Aiden widzę, że ma umiejętność sterowania. Steruje dronami Bloom, tymi CTOS po prostu, zwykłymi, najzwyklejszymi. Steruje tak samo Parcel Foxem, czyli po prostu dostawcze. Ale nie ma opcji sterowania...
Control disregard.
Nie ma on opcji sterowania tym.
Control, I got an 1154 here.
Nie ma opcji sterowania zwykłymi, najzwyklejszymi
Advice.
Get going.
Właśnie chcę zobaczyć, czy będę mógł nim zabić. Sprinta już nie mam. Nie mogę.
Not worth the effort.
Po pierwsze, on wtedy zauważy, jak nim podchodzę. Jakby ten dron był głośniejszy, zauważy, jak nim podchodzę.
Welcome back.
Co jeszcze? Nie mogę im zabić, nie mam w nim sprinta, jest do dupy. Fajnie, że może latać, ale co z tego, jak nie mogę najpodstawowych rzeczy zrobić.
Hey, Connie. You got anything for me?
Yeah, I got something. Me and me mates, we're launching a coordinated attack on Albion. We'll have 7 teams raiding their storehouses throughout London. We'll weaken their forces and destroy their weapon supplies.
So what? I join one of your teams and shoot up some Albion warehouse?
A team? No, you're Aiden Pearce. I want you to take on storehouse number 8, solo.
Of course. So, how much do you pay for a solo mission?
I'll have a little Leto for you, but we don't have much spare right now.
All right. Just tell me where to go.
No. Ty jesteś Aiden Pearce. Normalnie to 40 osób to robi, ale ty możesz sam.
Okay, team number 8. I'm sending you coordinates for the storehouse.
Yeah, my
Co oznacza już?
team will head over.
Fajny przynajmniej samochód ukradłem, jakiś szybszy. Tak bynajmniej wygląda, ma mi jakiś spoiler. No taka mocniejsza Honda Civic.
I'm here. Are the other teams ready?
Almost. Okay, let the raids begin.
Dobra, w tym momencie to ja się zajmę. Na pewno ja stąd chcę użytkówkę. Nawet widzę, jak się fajnie zrespiła. Wyjątkowo, pierwszy raz w całym swojej karierze w Watch Dogs Legion, czyli po 40 godzinach już chyba jakoś. 35, prawie 36 i tutaj z dwie, no 38 godzin około. Pierwszy raz widziałem, jak ten dron się zrespił. A zawsze widziałem go z perspektywy, jak już był zrespiony. Zniszczyć sprzęt, Boże to... No nie gadaj, przecież to... Nie, już mi się zdawało, że to jest jedna z fabryk, a to nie ten region, bo kojarzy mi się po samym wejściu, że kojarzę takie punkty. O, super, prewencyjny, co mi się nie podoba.
Do your thing.
Kurde, na prewencyjnego nie mam nic.
Nie no, jakbym skądś to znał. Nie wiem dlaczego, ale serio jakbym... Kto to otworzył? Nie! Nie wiem dlaczego, ale jakbym skądś to znał, to miejsce. Małe podobne, ale to nie to. Się przydało mieć pająka, skoczka zwykłego, Boże. Ty będziesz zagrożeniem. Najgorzej, bo muszę albo ich pozbyć się ręcznie. Typowo. Tak, byłem, to kojarzę po tym punkcie. Już pamiętam, jak się tu męczyłem, żeby odwrócić ich uwagę. Tak, kojarzę to miejsce. Te schody. Get good. Na pewno się udało, tak, udało. Lasery wiem, tu jest wyłącznik, ale nie obchodzi mnie to. Na ten moment. Jest to jakiś dron, w sensie mi chodzi... O to mi chodzi.
Again.
No kurde, on nie ma takich funkcji, no czemu? Gdzie ta? Dobra, jak już mam tutaj tego skoczka, to mam skoczka, to nie będę kombinował jakoś nad to.
What was that? Stop that spider! Lock it down!
Ja nawet nie...
Someone in the area is controlling that spider bot. Find them.
Dobrze jesteście, ja nawet go nie kontrolowałem. I se poszedł. Ważne pytanie, czy ten dron do mnie nie podlatuje.
Call it in. We have a foreign tech intrusion. Do a full search.
O ciebie odkryłem, dzięki. Ej, dobra, przez to, że ich tyle się tu oznaczyło, to nie wiem, co tu jest. To jest tylko notatka, jeden plik tekstowy. Tam mogę spróbować go dostać stąd. A tu są jeszcze dwie rzeczy do zniszczenia. Oko, oko.
They got away! Shit!
Dobra, to mi wysadzi pułapkę, tego mi nie wysadzi. Na to bym musiał mieć sterowanie naukowe. No wejdź, no blisko. Dzięki.
One down.
Kurwa, łatwo poszło. No to będę się chwilę dłużej męczył, ale dobra, to jak już mam plan, to najważniejszy mam klucz. Po co mi ten dron użytkowy? O, co? Nie. Dobra, dawaj mi tego Procent Foxa. O.
Possession of falsified identification documents carries a mandatory sentence of 5 years imprisonment and possible deportation.
Bloom jest gorszy, ale trochę lepszy.
Ensure that you are carrying legitimate identification.
I don't like it. Lock it down.
Let's find this son of a bitch!
It's not doing that on its own!
Drone, begin a search.
Przejdź obok. Z tyłu. Ja już jestem gotów.
Drone, search this area. What the hell's wrong with you thing? Lock it down.
Ty mnie tylko trochę martwi.
I want that hacker found. You hear me? Drone, perform a search.
He's not here. Call off the search.
Nie mogę nim sterować, git.
Let's lock down this vehicle, just to be safe.
Two down.
Standard quadrant search. I have this one.
Searching for the one who hacked this
Ten trochę gorzej.
Drone, initiate search.
vehicle.
A to nic już, spokojnie, tak nic nie ogarniesz. Kim jesteś jedyną rzeczą, która mnie interesuje.
Here we go.
Wiem, że tu od pleców można wlecieć, tu są drzwi. Oczywiście tracę sygnał wtedy. Dobra, podlecę sobie bliżej. Ten dron
Bollocks! They must have got away.
jest kapkę przerażający, gdy nie mam nad nim żadnej kontroli. Ale to wracamy do starych czasów Watch Dogsów w początku, gdzie każde takie starcie było dla mnie wyzwaniem. Najgorzej się czuję z tym, że ani nie mam sprinta, ani... Seriously? Teraz szukam tej notatki. Notatka jest... A notatka jest jakby z drugiej strony. Czasem to jest załamanie. Powinna być blokada jak w bójce, to było dobrze przemyślane, że po prostu nie mogłem lecieć dalej. A tu jest tak trochę głupio, że po prostu mi nagle psik, skończył się sygnał. Jest takie dziękuję, na razie, no i cześć, papa.
Let's get to work.
Chodź w drugą stronę, to wtedy jasne.
I'm utterly lost. Wait. This is great!
Interesting. What?
Well then.
Ale mam plik z danymi. Co się liczy? O, magiczna koza księżniczka. Pójdę zakładać, co napisał Śruba.
Spread out and find the bastard! Drone, perform search.
Szukaj, szukaj, mnie nie znajdziesz. Ja sobie lecę. Żegnam. Teraz to mi się przyda dron pantoflowca, dlatego tak będę szukał jakąś paczką. A czemu go będę szukał? To jest proste. Ja sobie teraz i tak przylecę bliżej. Wiem, że kombinuję w koń pod górę, ale nie chcę dać się tak typowo wykryć. Latam sobie taki debil trochę. Wiem, że te paczki nieraz są wybuchowe, dlatego mam na celu wlecieć tu.
They got away from us.
Czy ty niesiesz czerwoną, czy niebieską? Źle. A wiecie co, ja chyba tutaj wejdę. Nie ma co tak się czulić.
Kiss your tech goodbye.
Search the area.
Supplies destroyed. What makes you think this will have any impact on Albion?
Yeah. It'll slow them down for a few days, but more than that, we need to show them that London isn't going to roll over just yet.
Tak też można było.
Aiden, Team 5 needs help.
Dobra, udało się.
They were finishing up their raid near Camden High Street, but I lost them. Could you check it out? You're the only one who can make it there in time.
The deal was to sabotage Albion supplies, not save a team who couldn't hold their own. Triple my pay, then we'll talk.
You're worried about money? I told you we don't have much Ito to spare. Look, my mates are... Albion could kill them.
Lots of Londoners need help, but I need to get paid.
Fine, fine. I'll triple the Ito. Just help them, please.
Czekajcie, bo tak mikrofon ustawiam, poprawiam. Czy wy musicie być dla mnie? Bo już nawet przylecę na dronie.
Ja jedną rzecz zrobię. Stanę bardziej na środku. No. Powinniście mnie dobrze teraz słyszeć, bo mikrofon mi się odpiął i tak na szybkiego go podpiąłem. Będę musiał robić później testy, że na pewno dobrze go skończyć. 200 metrów. Kurde, najbardziej mnie boli to, że nie mogę moim pająko dronem zabijać typowo, tylko pułapki wykorzystywać, a nawet nie mam zbytnio opcji do wykorzystywania nich. Co jest bardzo bolesne dla mnie, z prostego powodu po prostu, bo ja całą dwójkę. No dobra, przesadziłem. Połowę dwójki i całą trójkę przeszedłem, używając samych dronów.
Let's shut things down.
Już się zastanawiam, że sobie wyłączę mój sprzęt. WTF? <laughs> Co tam się stało? Hej.
Take the power back.
We should have known. What the fuck? We need a lockdown right now. Fascinating.
There's been a breach. Search for the intruder.
Come out! Wherever you are.
Serio mnie jakimś cudem widzieliście pod takim kątem?
Monitoring for
Nie no, ja mam załamanie.
Whoa! Intruder! Let's lock down that vehicle.
We are inbound. Stand by.
Sweep everything until you find him.
Weź mi wpierdziel.
I just want to be
Control, we are pursuing the suspect. Over.
Swine!
Że jak oni mnie zobaczyli, to ja nie mam pojęcia. Zielonego. Dobra. Zaczynamy zabawę w kombinatorykę, co?
All right, let's go. Connie, I found Team 5. They're not dead. Yet. Just arrested.
Well, get them out of there.
Najpierw to ja sobie wyciągnę dźwięk.
050901. Regarding the fixer situation, just got off the phone with our friends in the American office. The activity we've seen matches their profile on the organization.
To też był zakładnik? A. To by wiele wyjaśniało. No dobra.
Let's get to work. Connie, I found Team 5. They're not dead. Yet. Just arrested.
Well, get them out of there.
I want that inspected. Lock it down. Someone's hacked this. Scan the area. Drone, perform a search.
Lecę stąd, pizdu. Wracaj na zwykły patrol.
Help me.
Please, help! That is not right.
Friends are safe. Wait. Isn't there an Albion checkpoint near here?
Oh, God, right. If they're scanned, they'll get flagged and arrested again. You'd have saved them for nothing. And I've got nothing left to pay you.
Then let's hope they don't get scanned.
Aiden, please.
I'll think about it.
O, bo...
No.
Ja bez dobrej strony wsiadłem, w ogóle nie wiem, gdzie tu jest kierownica. Ech.
Any assault on an Albion guard is considered a summary offense and will be proceeded against with.
All local units, possible hacker overriding a drone.
Control, I could use some assistance. Over.
Please respond.
Approaching with caution, over.
Suspect just breached the checkpoint.
I should get out of here.
Control, I can't see the suspect. Please advise.
So, what? You disabled that checkpoint free of charge?
Control, add suspect to the most wanted list. Over.
Consider it a package deal.
Maybe you do have a heart. Thanks, Aiden.
Don't get used to it.
Zdobyto zakłócenie. No nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy. Więc podjedziemy na miejsce zdarzenia, w które przed sekundą byliśmy. A tak dla odmiany, pewnie już nas nie pamiętają. Jadę pod prąd, to już mniejsza. A nie, to nie ten punkt. A jakiś żołnierz tu powinien być.
Report any suspicious activity to the nearest Albion officer.
O, jest. Gnojek. Myślałem, że będę mógł teraz go zakłócić, ale bym... Znaczy nie mogę. Dobra, z ulepszeń.
Pomagaj dalej koni. No, tak średnio bym powiedział, tak średnio mi się chce. Na pewno teraz tej Klarze będę chciał pomóc. W sumie Angelowi. No, może być, no teraz zrobimy tę misję. Jakby to mnie mniej obchodzi, a to jest fajne, to mnie nie obchodzi, ale to jest fajne. Więc wstępnie na razie myślę, że co zrobię, te trzy jeszcze. Więc co, będziemy kończyć, to byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie, cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry. Ej, chciałem powiedzieć znowu The Walking Dead. Ej, Watch Dogs Legion Bloodline DLC. Pa, pa.